Jeżeli tak jak ja uwielbiacie motocykle, może nie jesteście super doświadczeni, to zachęcam do obejrzenia tego odcinka. Powiem, jak wyglądał Demo Tour test day z motocyklami Royal Enfielda. Nieczęsto widzę motocykle tej marki, ale wizualnie mi się podobają. Zobaczyłem w czasopiśmie takim znanym polskim na temat motocykli, że od maja do sierpnia Royal Enfield będzie organizował wraz ze stacją B P Demo Tour, takie test day'e. Będzie można sobie wybrać motocykl, na którym się chce przejechać. Będzie też jakaś promocja na, na B P. Stwierdziłem, na razie mam prawo jazdy na A, jeżdżę sto dwudziestką piątką, nie wiem co kupić, no to przetestuję sobie chociaż. U mnie w mieście nie ma dealera Royal Enfielda. Z tego co mówił, jestem ze Szczecina, z tego co mówił organizator, to chyba był pan dyrektor, że mają w Szczecinie serwis. No to jest spoko już. Zaczęło się to tak, że zarejestrowałem się na ich stronie, zadzwonił do mnie po kilku dniach przedstawiciel z jakiegoś salonu, chyba z Poznania, i zapytał, którymi motocyklami tego i tego dnia chcę jeździć. Wybrałem sobie tam Himalayana, bo bardzo mi się podoba i chciałem przetestować trochę taki wyższy motocykl. Zapytałem go, czy też można spróbować na czymś innym. Powiedział, że tak, wtedy na inną godzinę. I wybrałem sobie mm, właśnie Himalayana na południe, później wybrałem sobie Klasika trzysta pięćdziesiąt. Bardzo się ucieszyłem, że do mnie oddzwonili. Stwierdziłem, że jeżeli to tak fajnie wygląda, to porejestruję się jeszcze na inne demotury, test day'e. Byłem też w B M W. Za jakiś czas dodam ten materiał, także zachęcam do subskrypcji, żeby nie przegapić tego materiału. B M W przetestowałem R dwanaście i R dwanaście dziewięćdziesiąt. Zachęcam do obejrzenia tego materiału, który niedługo dodam. W Royal Enfieldzie jakby po, po ich telefonie sprawdziłem sobie wcześniej, tak do końca nie wiedziałem nawet, y, jakie są ceny tych motocykli. Zauważyłem, że nie są to drogie motocykle i może to jest dobry pomysł, żeby właśnie też sobie sprawdzić je pod kątem pierwszego prawdziwego motocykla po sto dwudziestce piątce. Jak wyglądał ten dzień? Przyjechałem na określoną godzinę, byłem pierwszy w sumie, prosili, żeby być trochę wcześniej, żeby nie marnować czasu na rejestrację. Trzeba było tam podpisać dokumenty, że się umie jeździć, że się nie jest pod wpływem, pokazać prawo jazdy, pokazać dowód osobisty. Sprawdzili, czy ma się kask i ochraniacze. Zebrała się cała grupa i konwencja tego, tej jazdy była trochę inna niż zapowiadali mi przez telefon. Rzeczywiście ten motocykl, który sobie wybrałem, czyli Himalayan, to był motocykl, którym jechałem jako pierwszy, po czym cała trasa trwała około czterdzieści minut i tak co dwadzieścia minut, piętnaście minut, przepraszam, była zmiana. Czyli ja piętnaście minut jechałem Himalayanem, później się zatrzymaliśmy gdzieś na poboczu. Była losowa, tak naprawdę kto tam pierwszy, do czego się złapał, była zmiana na inny motocykl i po piętnastu minutach znowu. Okej, mi się to podobało, nie przejechałem się ostatecznie klasikiem trzysta pięćdziesiątką, przejechałem się Interceptorem sześćset pięćdziesiątką, większym motocyklem. Bardzo mi się podobało. I Super Meteorem sześćset pięćdziesiątką też mi się podobało. Także wyszło to w sumie mi na plus, bo przetestowałem trzy motocykle, a nie dwa. Himalayana przetestowałem jako pierwszy. Bardzo mi się podobał z tych trzech, chyba najbardziej. Oczywiście testy są za darmo. Jest sporo czasu, żeby porobić sobie zdjęcia, żeby na początku sobie przymierzyć, filmować też siebie, filmować te motocykle. Obsługa tego wydarzenia była bardzo miła. Chyba był tam dyrektor sprzedaży, bo tak też mi mówił pan przez telefon, znający się człowiek na temacie, znający motocykle bardzo dobrze, odpowiadający na każde pytanie, znający różnice pomiędzy tymi motocyklami. Także warto też pojechać. Wiem, że chyba do sierpnia jeszcze będą te jazdy, demotury, także jedźcie, zarejestrujcie się. Nie wiem w jakich miastach, to sobie musicie sprawdzić na ich stronie. Co jeszcze? Dostaliśmy zniżkę na kawę, znaczy uczestnicy. Dostaliśmy taki kupon, można było sobie pójść na B P, wypić kawkę tańszą. Kiedy już zebrała się cała grupa, nie było spóźnialskich, bo nawet jeżeli byli, to była też grupa chętnych, którzy się wcześniej nie rejestrowali przez internet i oni wtedy wskakiwali na te wolne miejsca. Grupa się cała zebrała, wszyscy usiedliśmy na motocyklach i pierwsza osoba tam prowadząca z grupy Royal Enfield wyjechała w trasę. To mi się bardzo podobało, było przestrzeganie przepisów, było przestrzeganie, to chyba normalne powinno być, ale to nie wszędzie się tak zdarza, z tego co zauważyłem już. Było normalne trzymanie się przepisowej prędkości, trasa była bezpieczna, nie było żadnego wyprzedzania, wszyscy uczestnicy też zachowywali się w sposób kulturalny. Nie było tak, że ktoś cały czas siedział ba- bardzo blisko za tobą, czy próbował cię tak z- zmuszać do wyprzedzania. Bardzo fajne towarzystwo, także to mi się podobało i organizacja też mi się podobała. Trasa była łatwa, przyjemna. Jeżeli ktoś jest ze Szczecina, to, to było tam na Wojska Polskiego z B P do Głębokiego, później dalej prosto, aż Bezrzecze, Dobra i z powrotem. Przyjemna trasa, taka do utrzymania też trochę wyższych prędkości, nie tylko takich miejskich. Powiem krótko o tych motocyklach, które przetestowałem. Himalayan czterysta pięćdziesiąt to jest taki adventure, troszkę wyższy. Silnik ma o pojemności czterystu pięćdziesięciu dwóch centymetrów sześciennych, moc dwadzieścia dziewięć i pół kilowata, jest dynamicznie, dynamiczny, przyspiesza, bardzo wygodny, nie jest zbyt ciężki, poniżej dwustu kilo podaje producent. Na tyle, ile jeszcze potrafię powiedzieć, tym motocyklem po prostu dobrze mi się jeździło. Może z czasem będę mógł powiedzieć więcej. Hamulce dawały mi poczucie bezpieczeństwa w tym motocyklu. Tak samo pozycja na tym motocyklu też w czasie zakrętów powodowała, że czułem się bezpiecznie i bardzo mi przypadł, e, właśnie do gustu ten motocykl. Szkoda, że tylko piętnaście minut mogłem nim pojeździć, ale potem Miałem okazję wejść na Interceptora sześćset pięćdziesiąt w bardzo ładnym kolorze, takim czarnym. Ten motocykl już e, trochę inaczej się prowadził, wiadomo. Był niższy, troszkę miał lepsze przyspieszenie. Myślę, że można powiedzieć, że ogólnie był szybszy. Że tak, nie podobała mi się za bardzo pozycja na tym motocyklu oraz kanapa nie była dla mnie e, do końca wygodna. Ale wrażenia ogólne z jazdy bardzo dobre. Na pewno jeszcze raz bym się na nim przejechał. Tym trzecim motocyklem, który udało mi się dostać, to Super Meteor sześćset pięćdziesiąt. To był w ogóle pierwszy motocykl, na którym siedziałem i też miałem dosłownie kilkanaście sekund, żeby to ogarnąć i żeby dostosować, to mnie trochę zaskoczyło, żeby dostosować się do sytuacji, ponieważ na nim się siedzi trochę inaczej, z nogami do przodu. To mnie zaskoczyło, nie wiedziałem, tak na szybko, wiadomo, kilkanaście sekund było, nie? Więc musiałem szybko usiąść i ogarnąć, gdzie tutaj będzie mi wygodnie zmieniać biegi. Bardzo łatwo się do tego dostosowałem. Bardzo dobrze mi się siedziało też na tym motocyklu i to był też pierwszy motocykl, na którym siedziałem, który miał owiewkę, więc też zupełnie inny komfort odczułem jazdy, kiedy nie, nie wiało nic na mnie, nie? To też, także tą jazdę wspominam bardzo komfortowo, fajne przyspieszenie, fajna pozycja i też mi się podobał ten motocykl, ale mimo wszystko bardziej wygodniej i przyjemniej było na Himalayanie. Jeżeli kiedyś będę miał jeszcze okazję przetestować Royal Enfielda, to próbuję przetestować jeszcze te trzy. Podam Wam ceny tych motocykli. Himalayan od dwudziestu ośmiu tysięcy złotych, Interceptor od trzydziestu siedmiu tysięcy, a Super Meteor od trzydziestu dziewięciu tysięcy. Więcej tych specyfikacji, jak ktoś się tak na tym zna i chce doczytać, to odsyłam do, do strony Royal Enfield. Ja uważam, że te motocykle mają fajne brzmienie, fajny design, na pewno wyróżniają się na ulicy. Producent dobiera też ładne malowanie, ładną stylistykę, na przykład w Himalayanie. Podsumowując, jeżeli tak jak ja kochacie motocykle, ale jest to wasza pasja od niedawna, namawiam was, żebyście testowali, zapisywali się na test day'e. Ja zamierzam jeszcze przez rok, półtora, może więcej, jeszcze testować różne. Chcę przetestować jak najwięcej, na ile mi czas pozwoli i dopiero wtedy zdecyduję się na zakup pierwszego motocykla. Zostańcie ze mną tutaj na dłużej, bo będą tego typu materiały. Zaznaczam, nie jestem super doświadczony, ale na pewno wielu z Was też tutaj jest, którzy nie mają doświadczenia i albo dopiero jeżdżą na sto dwudziestej piątce, albo mają od niedawna prawo jazdy kategorii A. Zachęcam Was do y, subskrypcji, zostania ze mną. Będzie na ten, na ten temat sporo materiału. Będzie też sporo materiału na tematy inne motoryzacyjne, na temat moich wypraw, na temat y, różnych rzeczy, które mnie otaczają, y, testu sprzętów, które używam, do miejsc, które jadę. Także zachęcam do zostania. I podsumowując, uważam, że warto się zapisać na jazdy testowe do Royal Enfield. Uważam, że była to fajnie zorganizowana akcja. Tak, i do zobaczenia, cześć.